To miały być wakacje, urodziny, ale wtedy pojawiła się ona. Miałem siedemnaście lat. Rodzice wysłali mnie na dwa tygodnie do ciotki pod Warszawą. Nuda, zero znajomych. Ale wtedy w kuchni pojawiła się ona, kuzynka, starsza o trzy lata. Blond włosy, crop top, perfekcyjny makijaż. Usiadła naprzeciwko mnie, spojrzała i powiedziała: ej, pokażę ci coś, ale nie mów nikomu. Wyjęła telefon, otworzyła sloty. Zarobiłam wczoraj tysiąc dwieście złotych, nie ruszając się z łóżka. Chcesz też? Wpatrzony w nią jak zaczarowany, tylko kiwnąłem głową. Zrób konto, mam kod. Jak przegrasz, oddam ci. Założyłem. Wpłaciłem sto złotych. Wygrałem trzysta siedemdziesiąt. Uśmiechnęła się, zbliżyła się do mnie. Widzisz? Powinniśmy częściej robić rzeczy, o których nie mówimy rodzicom. Wróciłem z tych wakacji z trzema rzeczami. Zadłużonym kontem, aplikacją kasyna w telefonie i głową, której do dziś nie mogę wyczyścić z jej spojrzenia. Ale najgorsze? Nie wiem, czy bardziej wciągnął mnie hazard, czy ona.